Cześć i dzień dobry w przeglądzie najnowszej kolekcji Warsztat Majsterkowicza. Dobrze wykonana robota. Kolekcja zawiera 4 starodawne urządzenia: mikrofalówkę, ekspres do kawy, lodówkę i kuchenkę, które potrzebują trochę uwagi. Simowie z umiejętnością majsterkowania mogą przywrócić im dawny blask, sprawiając, że będą działały jak nowe. To nie dziwne. Dobra. Funkcjonalna przestrzeń. Stwórz warsztat, który zainspiruje Simów do rozwijania swoich umiejętności. Znajdziesz w nim modułowe, pojemne półki oraz interaktywne obiekty, takie jak bojler, skrzynia elektryczna, wentylator podłogowy i stół stolarski. Czyli to jest taka jak porządki kolekcja, mi się wydaje, czyli bardzo funkcjonalna. Zobaczymy, przetestujemy też, jak to będzie działało. Jesteśmy w trybie budowania, ściana, nieukończony warsztat i przechodzimy do kupowania. I tutaj mamy fotel kubełkowy improwizacja, półka warsztatowa niska, półka warsztatowa wysoka i są wersje ładnie pomalowane i obdrapane, obklejone. Następnie półka na ścianę, tablica, wszystko w porządku. Półka cuda w warsztacie. Fajnie, że są puste półeczki. Myślę, że chyba coś będzie się dało na to położyć. Zaraz zobaczymy. Jest tu coś? O, da się. Dobra. Da się, super. Następnie półka w warsztacie. Cuda w warsztacie. Stół warsztatowy nieład. Kolejny jest wózek zrób to sam. Narzędziowy tytan. Dalej rynienka modułowa. Metalowy zlew gospodarczy. Stół stolarski Craftoman Ultra. Skrzynka elektryczna prąd w domu.
Bojler czasem działa, czasem nie <laughs> działa. Bojler czasem działa, tak. Skrzynka z narzędziami, mistrzostwo rzemiosła. Trociny, piasek trociny i nie tylko. To tutaj są takie różne jakieś zanieczyszczenia. Słabo widoczne niektóre. Wiatraki, wentylator podłogowy, przyjemna bryza, wózek stolarski, następnie lampa, oświetlenie fluorescencyjne, świecący patyk, lodówki do naprawiania, lodówka Gwiezdny Luksus odzysku. Te lodówki wcale nie są jakieś tańsze, dużo mi się wydaje. Kuchenka Gwiezdny Luksus. Tak się prezentują. W ogóle one tutaj wyglądają tak. Przed naprawą, w sensie przed postawieniem ich. Je trzeba naprawić. Zaraz to przetestuję. Mikrofala Gwiezdny Luksus, tak się prezentuje. Dalej są ekspresy i na końcu pojemnik na złom. Dobrze, i tak, jak jesteśmy w pomieszczeniu, to czy przeprowadź, ok, w idealnym stanie. Tu coś można stworzyć pamiątkę jedynie. Teraz przywróć. Dobra, zobaczymy. A ty drugą. Ty też masz jakąś tam majsterkowanie. Zobaczymy, jak to podziała. To ze wszystkiego, to wszystko to ozdoby bez sensu. A kto to jest? Całkiem zwyczajna postać. Śmiecinka prawdziwiec. Dziwne. O, dobrze. Czyli te rzeczy po prostu da się naprawić i z tego korzystać i to tyle. No, przetestowana opcja. Także chyba już się z wami pożegnam w tym przeglądzie. Dla mnie te rzeczy, no niestety nie są za bardzo funkcjonalne, więc nie jestem taka zadowolona. No cóż, trudno. Do zobaczenia. Cześć.